Ikarus, pamiętam. No to był taki, taki dosyć taki towarzyski, to znaczy on był taki dla warszawiaków nawet sentymentalny, jak dla mnie. To znaczy takie, mogę, znaczy we wspomnieniach teraz dla mnie to on, takie mam wspomnienia, do, dobre skojarzenia mam z tym autobusem. Znaczy on był taki ciepły. No a teraz to jest technika inna, także no Solarisy to są na bardzo wysokim poziomie. Ale Ikarus rzeczywiście on był taki przytulny. Taki w ogóle dla mieszkańców tego, no ale to jest przeszłość chyba już.
No na pewno te autobusy są, troszeczkę historii było, znaczy to związane z tą firmą. Powstały, znaczy pierwsze egzemplarze do Warszawy przyszły w siedemdziesiątym ósmym roku, około tego roku. Można powiedzieć, że autobus bardzo dobrze by się prowadziło. Na mieście nie, nie sprawiał no naprawdę du-, dużych problemów w ich prowadzeniu, prowadziło się bardzo dobrze. Myślę, że i pasażerowie na tamte czasy byli zadowoleni z podróży tym autobusem. Autobus przestronny, z dużą ilością otwieranych okien. No, jednym mankamentem to, że był autobusem wysokopodłogowym. Autobus wysokopodłogowy, ciężko wchodzić, ciężko wychodzić. Osoby niepełnosprawne na pewno mają dużo problemów, miały i jeszcze w tych, co jeżdżą, mają dużo problemów z wejściem do tego autobusu. Jeżeli chodzi o inwalidów, to tym bardziej no, wprowadzenie wózka, no to już jednak dwie, trzy osoby musiały ten wózek wnieść do tego autobusu.
Ikarus to był bardzo mocny, on był mocny jako taki, to znaczy mechanicznie i tak dalej, karoseria, silnik był mocny, ale o wygody, jeżeli się rozchodzi, to nie, to nie spełniał tych zadań, które teraz są oczekiwane od, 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 od autobusów w ogóle, od P K S-ów.
Ikarusy były bardzo dobre kiedyś, teraz to są już stare gruchoty, także to <laughs> inaczej zupełnie wygląda. Bardzo dobrze, jakby były wymienione wszystkie na niskopodłogowe. Bardzo dobrze.
Proszę pana, ja prawie że nie jeżdżę, bo jestem na emeryturze, ale uważam, że nowe powinny być już dawno wprowadzone. To, co stare, to trzeba wymienić na nowe.
Proszę pana, co my myślimy, to proszę pana, to się wcale nie bierze pod uwagę. Proszę pana, dla mnie to jest glanc pomada, czy to będzie Ikarus, czy to będzie y, Taczka się nazywała, czy co. Dla mnie jest ważne, żeby było dwie rzeczy. Sprawne, szybkie i tanie.
Człowiek uczył się, uczył się jeździć na tych autobusach i myślę, że bardzo dobrze się mu jeździ. Każdemu z nas, kto jeździł tymi autobusami, jeździło. No teraz wiadomo, no technika nowa, nowe autobusy, no na pewno nikt by nie chciał wrócić do tych autobusów. Ale, ale z, no, z łzami w oczach się patrzy, jak no niestety kolejny egzemplarz odchodzi.